Siema, tu Kleureq i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem nagrać taki filmik, że będę wkurzał graczy na Craftplayu. I właśnie ktoś napisał, widzę GL, good luck, no to ja co napiszę? S. Musiałem coś wymyślić na początek, żeby ich powkurzać. S. S z wami. Przepraszam, ja nie lubię tak pisać. Ale muszę, ok. XD. No, sorry widzowie, to muszę zrobić po prostu, wiecie, muszę, <laughs> nie miałem co nagrać, więc postanowiłem nagrać właśnie coś takiego. <laughs> Może wyjdzie, może przegram, może się sfokusują, nie wiem, w sumie dużo osób pisze S, <laughs> więc nie ma różnicy, nie? Dobra, ja sobie zbieram 7 złota, standardzik, tak jak u mnie. Dobra, cyk. Lecimy, kupujemy sobie mieczyk, stak wełny. Na starcie bym poprosił was o łapeczkę w górę, bo już mam 23 suby, bardzo wam z tego powodu dziękuję. Jak dacie łapkę w górę, to będę super zadowolony. No i to <laughs> chyba wszystko, co na razie chciałem powiedzieć, bo my w tym momencie idziemy właśnie do Greena. Okej, dobra. Dobra, zniszczymy i piszemy S Green, S Green. Dobra. Bierzemy, lecimy do generatorka. Kupujemy TNT, kupimy sobie fireballa, będziemy wkurzać ludzi fireballami. Będziemy ich w ogóle tak jakby torturować, ale to nie jest to samo. O! O! Co my możemy mu tu zrobić? Wiem. Oh fuck. O, dobra, walnąłem wiadro. Dobra. S. Robię TNT jumpa do niego. Dobra, nie. O kurde, kurde. Mam deda. Nie, kurde, skoczył na mnie. S. S. Nie no, muszę, ja nienawidzę takich rzeczy robić, takich filmów. Dlaczego? Dlaczego? Czy ktoś mnie słyszy? No, kupmy sobie 2 TNT. Jaki troll byłby? No, troll. To nie jest troll, ale dobra. Aquason? Aquason, krecik. Dobra, to podbudujmy się jak jakiś tuchet.
Do green, do niebieskiego nie idźmy już. Dobra, już się podbuduję. Już się podbuduję. Mogłem się nie podbudowywać. Nie no super, ale jestem zadowolony, nie? Jestem taki zadowolony, że ciul wie jak jeszcze mocno. Kurde no. Dobra, muszę niestety chyba poczekać w generatorze. Na razie może nic nie będę pisał, tylko... Kurde, znikli mi ci villagerzy. No to papa! Muszę się zabić, bo mi się nie pojawią. Takie ciulstwo jest. To poklikajmy 11 CPS na S. Dobra, pojawili się. Kupujemy to. Cyk, cyk, cyk i cyk. Jezu, jakbym nożyczki kupił, bym się wkurzył. Dobra, Krecikson, zaraz beda nie będziesz miał. Chciałem zrobić TNT Jump, ale nie zrobię. Wiem, obsydian kupię. Nie, w sumie nie. O nie, tu jest krecik. Nie, kurde. S. <laughs> Na tyle wkurzony chłop już ma rage'a, że wyrzucił kolegę przez okno. O to w tym chodzi, challenge'u. Challenge. Oj, byniu! Down. I... O kurde. Zniszczy mnie. Zniszczy. Kurde. Ale się rage'uję sam, ja pierdzielę. <laughs> Ale cringe. Cringe ze mnie. Co jest? Wiem, kupię serefa, mieczyk, wełnę i mogę iść się z nim bić. Zjedzmy już refilka. Tam nikogo nie ma, więc chill. No i byczku. Krecikson. Co? Oj, byczku. <gasps> Refa zjadł. No kurde, co za śmieciuch. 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 Coś mi nie wyszło. Coś mi z tym, co chciałem napisać, nie wyszło. Ale JD. JD <clears throat> w niego. Przeskoczymy go. Co jest? Ale że to tak działa? Ole strefa. Ojo, chłopie. Ez.
Jak ja latam. O kurde. S, H, H. S, H, H. Nie no, ja pierdzielę. To jest takie głupie. To jest takie głupie. Dobra. Jedzmy serewka. Kupy TNT. I wygrajmy to. To jest challenge na dziś. Wygrać <laughs> chociaż raz. Na Hypixelu dzisiaj miałem lagi, więc postanowiłem zagrać na Craftplayu. Nie wiem w sumie czemu. Dobra. Oj, Byniu. Ej, kto to jest? To jest Grey chyba. Co jest? Dobra. Kupmy się sobie ulepszenie. S, H, H. O, to jest moim zdaniem jedno z tych lepszych wkurzań ludzi, żeby ich tak zirytować, żeby się tak... Ole, kid, wkurza się, wiecie o co chodzi, nie? Ja muszę. Dobra, lecimy do Wecik jeszcze ten. A, bo ten blue został jeszcze. A on nikt mi jeszcze beda nie zniszczył? Przecież jestem taki słaby. <gasps> O. <laughs> Co to było? A, dobra. S. Pff. Przez przypadek kliknąłem zły przycisk myszy. Co? XD. Słaby jesteś. Ty, a to się okazuje, że to... <laughs> Aha. Tak się okazuje. O nie, bo to jest Becik! A Becik to może być ona, nawet skina ma. <laughs> O kurde, jakie logi! Co za chłop? Oj, Byniu. Oj, Byniu, jak go laguje. Zawsze wychodzi. <laughs> Oj, no nie, chyba nie zawsze, bo teraz nie wyszło. Co jak? Jakie ty pomalagi? Giń! No nie uciekaj! Co taki dobry jesteś? O, pff. Ty, co za chłop poleciał, ale lagi ma. Dobra, 10 emsów. S. Dla mnie to jest taki cringe, jak ja piszę to S. <laughs> Muta dostał! Okej. Dobra. I niszczymy, i niszczymy, i niszczymy. Nie, zginę. Dobra. GG. I musimy napisać S. Po co? Nie. Daj mi. Nie. Dobra, S. Jest, dobra. Udało się, a my... Może... W sumie nie. Gram następną areneczkę. My ciśniemy następną areneczkę. I gdy już zaczniemy następną aneczkę. Super. Areneczkę, to się będę z wami Mówił, czy coś podobnego, nie? Aha, w sumie po co <laughs> nie muszę robić cięcia, bo i tak się już zaczęła. To musimy napisać S z wami. Teraz pewno przegram. Zobaczymy, czy ktoś XD. O nie, ja z nim grałem przed chwilą, nie. Hehe. Dobra, tu więcej osób pisze, kurde, to będzie pony jak. A, kurde, ile? Raz, dwa, trzy, trzy. Na razie ciśniemy zaraz. Tylko pozbierajmy z śmieci. Pozdrawiam Franuełę. Pozdrawiam Franuełę. Kto to? Nie, w ogóle nie wiem, kto to Franuełę. W ogóle, czy on myśli, że ja Franuełę jestem? Jak tak, pozdrawiam Franuełę. Dobra. Kupujemy sobie wełnę, to, to, to i to. Jak on się pisze? Franue... Łe? To... Pros. Po prostu, nie? Musiałem. Dobra. My idziemy się do kolegów. Tamten, co ciągle spada. Tak. A chyba lag <laughs> chciałeś napisać. No. Oj, Byniu. Oj, Byniu. Kurde, zabił mnie. Przez to, że nie walnąłem wiadra. Tak to bym go zabił na S. Aha, S. Dobra, kupujemy to, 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 standardzik. Ale to wyrzucimy. O, jak wydupiło. Co chłopcy kupił? Ty, ja już myślałem, że go zabiłem. S? Dobra. Odradzaj się. Aha. Już się nie odradziłem, wyszedł z gry, bo się zrage'ował. Uwielbiam takich chłopów. Oni są tacy mili, tacy, kurde, uczciwi. Sami wychodzą z gry. <laughs> S. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, lecimy do góry. Idziemy tu. Tu. Aha, ej, ale on co jest? <laughs> Jakiego on kloca ma w ogóle? <laughs> Ja nie wierzę w ty, pane. Dobra, został zabity przez to, teraz idziemy do blue. Cyk, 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 cyk. Czy dolecimy? Lecimy. Na chillu. Chyba że będzie lag, ale nie było laga, <laughs> więc GG. Czym moglibyśmy powkurzyć graczy? Mogę też nagrać drugą część tego. Jak pod tym filmem będzie 5 łapek w górę, to można spróbować. I piszcie pomysły, jak mogę na przykład kupić opsa. I właśnie, bo tutaj ops się tak dużo regeneruje, pojawia. O! <laughs> Ale walka XXV wieku. XXV wieku co? Nawet jeszcze nie było XXV wieku, a ja mówię już o XXV. Super. Dobra, 3. Pozbierajmy na opsa. To został biały. A gdzie jest white? Tam jest white. Dobra, ja mu będę na razie niższe. Bo robię... Dobra. Tam już nie pójdźmy, bo tutaj już mamy. Ale mu zniszczymy beda. I trapa możemy spróbować zrobić, chociaż od trapów to jestem wciąż słaby. Jakby... O kurde, jakbym teraz spadł. Chyba nie idzie. Zróbmy TNT jumpa. Jak nie dolecę, to się wkurzę. Dobra. Okej, dobra. Nie ma beda. Patrz na czat. O co chodzi? Co? Patrz na czat. Że on po prostu pokonał trzech, dwóch typa? Kto zabił 3 team? Jak zabił 3 team? 2. XD. Coś mi nie wyszło z trolem. Dobra, my se kupmy obsydian. Kurde, szkoda, że tak mało mogę, ale co tam. No, a kupujmy firebole, wełnę. No i lecimy na niego. Mamy obsa. To teraz spróbuję tam dolecieć. Jak nie dolecę, to... Dobra. Ruszary... Co on napisał właśnie na czacie? Mnie tak to interesuje. O! <laughs> Jest, jest tu, jest tu, jest tu. A dobra, ja idę do mojej bazy też. Jezu, ja już się bałem, że nie dolecę.
Ja na jego oczach zabuduję obsem. Ruszary i czerwony. Mam open beda. Ciekawe, wiem! Jeszcze frajerowski jest łuk. Oj, tak, tak. Dobra, łuczek i... Oj, tak, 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 byczku. Dobra, strzelamy do niego z łuku. A, trafiony! Dobra, ja mam owsa jeszcze i zaraz zabuduję. Mam nadzieję, że mi sklika nie zrobię. Dobra. Co gardujesz, Ezie? S, chodź. Dobra. No kurde. Dobra, na razie do niego nie postrzelam, bo chcę, żeby <laughs> przyszedł tu. Dobra, wiem, ja się ulepszę może w tym czasie, jak go tu nie ma. Ja kupię sobie żelazne rzeczy. Najlepiej. O. Nie wiem, co mogę poczekać. Poczekajmy, aż tu przyjdzie i będzie git w sumie. Kupię sobie dużo tego, fireballi. Czy on tam idzie? Ty, ja nie wiem. O, chłopie. O, ja wiem, na 360 modzie, bo mam ten obsydian, nie? Ale nie chcę mu pokazywać. Dobra, ja tak chwilę sobie poawczę, że niby awczę i jak się odezwie, w sensie pójdzie, to wrócę do was. Teraz w ogóle sobie tak patrzę, ne? Że tam jest woda, a czy ona była, to właśnie tak nie jestem pewien. Też postanowiłem zrobić TNT Jumpa tam, po diamenty, ale ja się tak boję, że spadnę z tymi itemami. Więc może odłożę i skoczę. W ogóle mam tu regenerację, więc z nim będzie. <laughs> Byniu, jeśli to oglądasz, to przepraszam, nie? Naprawdę. Dobra, jaki on ma nick? Ponch Jasiek. Ja sobie go zapiszę. Ponch Jasiek. Ponch Jasiek. Nie. Ponch Jasiek. Dobra. Mam zapisany. Nic. Nic, nic. Może się uda i później mu to napiszę na PV, ale na razie chodź do mnie mu napiszę. Chodź Do mnie. O, on tam jest! <laughs> Siema! Oj, Zuku też strzela. O kurde, prawie trafił. Wiem! Teraz stanę tu i nie widzę go. Ja go nie widzę. Napiszę: czekaj, idę do kibla. Jak on pójdzie? Bo zobaczy, że ja wczę. Czekaj, idę do kibla. Ciekawe, czy skorzysta. Zobaczmy uczciwość graczy. Łopanie, ten film zaraz będzie miał 20 minut. Dobra, poczekam. Raz się przyda taki dłuższy filmik. Jest nawet chill. Tylko czy on idzie? O, dobra. Nie ruszam się. On serio myśli, nie, on jest debilem. On jest debilem. Okej, upewnia się. Upewnia się, ale peszka. Okej, dobra. O kurde, ty, bo on mnie zaraz zabije. Dobra! O nie. Jest! Nie udało się! Nara! A więc GG! <laughs> Dobra, to był najlepszy moim zdaniem film, nie? Jeden z takich lepszych trolli. Kurde. A więc dobra, bardzo wam dziękuję za obejrzenie filmu, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym filmu. Cześć i czołem!